Cześć, jestem Sofija. Witam Was na kanale Przetestuj-Wózek. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją wózka znanej marki, która od pięćdziesięciu lat jest na rynku. Zajmuje się bezpieczeństwem dzieci i na pewno kojarzycie ją z fotelików samochodowych. Mowa będzie o marce Britax Römer, a wózek, któremu dzisiaj się przyjrzymy, to Smile pięć Z. Model Britax Römer Smile pięć Z to zestaw dwa w jednym, co oznacza, że na ramie wózka możemy zamontować gondolę, jak również siedzisko spacerowe. W zestawie mamy również adaptery, za pomocą których możemy zamontować fotelik samochodowy. Przestronna gondola zapewnia dziecku komfort i bezpieczeństwo od momentu urodzenia do osiągnięcia wagi dziewięciu kilogramów lub do momentu, kiedy dziecko samodzielnie usiądzie. Panoramiczne okno w korpusie gondoli, jak również dodatkowe okienko wentylacyjne pozwalają maluchowi oglądać świat. Zapewniają dodatkowo odpowiednią cyrkulację powietrza. Osłona na nogi z zamkiem błyskawicznym chroni niemowlę przed niższymi temperaturami. Ułatwia również wkładanie i wyjmowanie dziecka z gondoli. Piankowy materacyk z pamięcią kształtu zapewnia dziecku zdrowy i regenerujący sen. Pod materacem w gondoli mamy uchwyty, które pozwalają złożyć gondolę na płasko do transportu lub przechowywania. Tapicerka w gondoli zapewnia dziecku ochronę przeciwsłoneczną na poziomie U V pięćdziesiąt plus. Dodatkowo w obszernej budce mamy wywijany daszek, który chroni nasze dziecko przed wiatrem i promieniowaniem słonecznym. W budce gondoli mamy również rączkę pokrytą ekoskórą, która ułatwia wyjmowanie gondoli, jak również jej przenoszenie. Dzieci szybko rosną, a z nimi rośnie i wózek Smile pięć Z, ułatwiając użytkowanie nie tylko dzieciom, ale również rodzicom. W momencie, kiedy dziecko usiądzie samodzielnie, zmieniamy gondolę na siedzisko spacerowe, które może być używane nawet do czwartego roku życia dziecka. Siedzisko spacerowe w modelu Smile pięć Z możemy zamontować przodem i tyłem do kierunku jazdy. Obszerną budkę w siedzisku spacerowym możemy dodatkowo powiększyć. W daszku mamy również okienko podglądowe, w którym możemy obserwować dziecko na spacerze. Pięciopunktowe pasy, jak również dodatkowa przegródka na pałąku zapewnia dziecku bezpieczeństwo na spacerze. Regulacja wysokości pasów naramiennych jest prosta i intuicyjna. Odpinany pałąk ułatwia wkładanie dziecka do siedziska spacerowego. Wysokie oparcie siedziska możemy ustawić w trzech pozycjach, również w pozycji leżącej. Podnosząc równocześnie podnóżek, zapewniamy dziecku komfort i wygodę w czasie drzemki. Model Smile pięć Z śmiało możemy nazwać wózkiem terenowym. Duże bezobsługowe koła oraz porządna amortyzacja na ramie zapewniają komfort dziecku na spacerze, minimalizując drgania i wstrząsy. W tym modelu mamy również regulowaną rączkę, co pozwala dostosować ją do wzrostu rodzica. Warto również zwrócić uwagę na oś, która jest przeniesiona na wysokość kosza, dzięki czemu wózek mogą prowadzić nawet wyższe osoby, nie obawiając się o to, że będą kopać, e, wózek z przodu. Warto również zwrócić uwagę na hamulec, który uruchamiamy przez naciśnięcie, dzięki czemu nie niszczymy obuwia.
Pomimo swoich dużych rozmiarów, wózek jest kompaktowy po złożeniu. Ten model oferuje szeroki wybór kolorów, każdy z nich możesz zakupić w naszym sklepie Przetestuj-Wózek. Tak jak powiedzieliśmy, jest to model terenowy, a więc sprawdźmy, jak poradzi sobie na naszym torze crossowym. Podsumowując, jest to model wygodny dla dziecka i ergonomiczny dla rodzica. Jeżeli spodobał Wam się ten wózek i chcielibyście go przetestować na torze crossowym, przyjedźcie do naszego sklepu Przetestuj-Wózek w Warszawie lub w Gliwicach. Jeżeli podobała Wam się nasza recenzja, zostawcie nam łapkę w górę i komentarz. Zapraszamy do oglądania kolejnych naszych produkcji, między innymi nowego formatu porannych rozmów Przetestuj-Wózek. Jeżeli nie obserwujecie jeszcze naszego profilu na Instagramie, to jest najlepszy czas, żeby to zrobić.